Kulturalne miejsce w sieci dla mnie i moich rodziców. w w w kropka kulturka kropka p l.
No proszę Państwa, to jest dla mnie niesamowity moment, dlatego że pierwszy raz e, trzymam w ręku książkę, dopiero ją zobaczyłem teraz, przyjechałem na targi, e, mojego autorstwa, bajka dla dzieci pod tytułem Bangsi i autorstwa Marcina Dupralskiego. Ilustrację e, do tej bajki wykonał i naprawdę jestem głęboko wzruszony, bo to, co widziałem w internecie, było dosyć fajne, a to, co widzę teraz, daleko przeszło poza tym. Więc to jest mój debiut bajkowy, bo ja normalnie piszę bajki dla dorosłych, a, a to jest bajka dla dzieci. W sumie czekała na publikację pięć lat, ale się doczekałem. Była dedykowana moim najmłodszym dzieciom. Te dzieci już nie są teraz tak młode jak pięć lat temu, ale myślę, że, że przyjmą tę bajkę z radością, ale nie tylko, nie tylko nasze dzieci, ale ta bajka jest dla innych też przede wszystkim. Opowieść islandzka, grenlandzko-islandzka o misiu, który przypłynął na krze polarnej z Grenlandii na Islandię i swoim zmysłem uratował życie mieszkańców wyspy Grimsey, która leży na północnych, u północnych brzegów głównej wyspy Islandii. E, Bajka nie tylko dla dzieci, ale bajka dla dorosłych. E, Trochę filozoficzna, próbująca wyjaśniać e, terminy filozoficzne jak bezkres, ale też e, trochę metafizyczna, stawiająca pytania o, o, o Boga. E, bajka również, która pokazuje, jak bezgraniczna i bezinteresowna jest miłość matki. Bym się rozpłakał, ale mi nie pasuje, już nie ten wiek. <laughs>